Okej. Nikt nie sponsoruje tego odcinka. Nikt mnie nie zmusił do tego, nie zaszantażował, nie zapłacił. Mówię o tej marce i o tym tylko dlatego, ponieważ chcę, żeby to było jasne. Kalski, jak to sprzedać? O sprzedaży konkretnie. Klient pisze. Kolejne gówno w proszku. Marka odpowiada. Udowodnij, że to gówno. Klient pisze. Wygląda jak sraka. Marka odpowiada. Nie pytaliśmy o pierwsze słowa, które wymawiasz, patrząc w lustro. Jak to sprzedać? Jak Huel. Jak komunikować się z klientami? Jak hueligan. Nie musisz być miły dla swoich klientów. Pyskuj, kłóć się, wkurzaj ich, wyśmiewaj, prowokuj. A często odpłacą ci lojalnością i zrobią twój marketing za darmo. Czy trzeba dbać o opinię klientów? Nie. Trzeba dbać o sprzedaż. A opinie mogą w tym pomóc, ale nie muszą. Poza tym negatywne opinie wcale nie muszą być złe. W dzisiejszym podcaście dwa obszary. Komunikacja marketingowa i potem komunikacja bezpośrednia w B2B. Zaczynamy. Komunikacja marketingowa. Co tak naprawdę weryfikuje jakość komunikacji marketingowej? To, czy podoba się ekspertom? Czy podoba się klientom? To, czy jest krytykowana, czy nie jest? Czy jest profesjonalna? Ktoś tak może określić, jest profesjonalna albo nie jest? To bzdury są. Jedyna weryfikacja polega na tym, czy twoja komunikacja pomaga w sprzedaży, czy pomaga w końcowym efekcie. A reszta to bzdury i bajki i filozofie pseudoekspertów, wiedzących wszystko teoretyków. Okazuje się, że klienci ufają markom, które są prawdziwe. To przede wszystkim. A poza tym bądź jak twoi klienci, prawdziwy. Możesz być wyzwaniem dla swoich klientów. Prowokuj ich, nieco wkurzaj. A co? A dlaczego nie? Ale nie musisz być dla nich jak ciepłe kluchy. Huel. Jak oni to robią? Okej, Huel. Skąd nazwa? Zacznijmy od tego. Human plus fuel. Człowiek plus paliwo. I tak masz H plus L to jest Huel. Idiotyczne, prawda? I genialne. Dołącz do hueliganów. Może zostać hueliganem. Idiotyczne, prawda? I genialne.
Okej, znów klienci. Cytujemy. Wygląda jak sraka. Nie pytaliśmy o pierwsze słowa, które wymawiasz patrząc w lustro. Inny klient. Mama łyga w kolorze sraki. Huel. Olla, srolla. Kolejne gówno w proszku. Huel. Nareszcie pojawił się ekspert żywieniowy. Czekamy na więcej opinii. Lub inna odpowiedź Huela. Udowodnij, że to gówno. Lub inna odpowiedź Huela. Skoro to gówno, na zarzut, to kolejne gówno. Huel odpowiada. Dołącz do ponad 100 tysięcy chuliganów. Huel. Klient pisze. Jeśli byś jadł tylko ich żarcie, wydasz 2 razy więcej, niż gdybyś samemu to sobie zrobił. I to by było o wiele zdrowsze. To jest żenada. Huel. Aha. Twoja prawda jest ważniejsza niż życiowe wybory tysięcy ludzi. Uważaj, kolego. Mama zaraz zabierze ci komputer i skończy się wojowanie w internecie. To naprawdę napisał Huel. Piękne, cudowne. Inny klient. To pasza dla zwierząt. Huel. Chciałbyś ją mieć, prawda? Lub komentarze pod postami. Jeden z klientów pisze. Będziecie świecić chemią po zjedzeniu tego gówna. Huel. Kup i świeć przykładem. Inne pytanie, to jest dobre. Czy jako nowy klient mogę kupić testową paczkę i czy dostanę koszulkę i shaker? Huel. Tak, promocja trwa dalej. Uzbieraj sobie 200 zł i odbieraj prezenty, a my poczekamy. Inne pytanie. Jak kupić sobie na próbę jedno opakowanie? Huel. Nie kupisz. Minimalne zamówienie to 200 zł. Dopakuj batonami i próbuj. Odpowiedź kogoś innego, takiego doradcy. Kupię gdzie indziej, w firmie, która ruszy dupę i sprzeda jedno opakowanie klientowi. Odpowiedź Huela. Gdzie indziej nie kupisz, kolego. Ktoś inny, mądry. Widziałem gdzieś tam w sklepie jakimś. Olej ich. Sklep internetowy. Huel. Potrzebny ci okulista lub inny lekarz. Nie widziałeś nas nigdzie, to tylko złudzenie. Porozmawiaj z kimś o tym. Kończąc te wywody internetowe, takim symbolicznym wręcz jest pewien wpis klientki pod taką gównoburzą pod jedną z reklam. Pewna klientka napisała tak do Huela. Komentarze pod waszymi reklamami są jak wojny termomiksowe. Kupuję Huel, bo jeśli analogia działa, to znaczy, że to super produkt. I to jest podsumowanie tych początkowych wywodów. Żenada, marketing na poziomie żłobka to gówno jakieś. Pasza dla psa lepiej wygląda i tak dalej. Sama chemia tam jest. Arsen i inne trucizny. A co Huel na to im powiedział?
Kontrolujemy poziom bezsensownianu dyskursu w komentarzach. Spokojnie, panujemy nad tym i dziękujemy za rady ekspertów. Z uśmiechem na ustach, z uśmiechem na końcu. Pewien, no, prawdziwy, uznany, nie chcę tutaj cytować, ekspert komunikacji internetowej, znamy, uznamy, poważamy i w ogóle nany nany, napisał. Szkolenia, warsztaty, wiedza dostępna, a mądra, a wielka światowa marka robi taką żenadę. Inny. Takie zachowanie nie przystoi porządnej marce. Pewnie. Tak jak porządne dziewczyny chodzą codziennie do kościoła. Nie pokazują dekoltów i nie zakładają miniówek. Są miłe, uśmiechnięte. Ubrane i dobrze ubrane. I wtedy są porządne, tak? Konflikt angażuje znacznie bardziej niż lanie miodu po głowach. Konflikt jest dobry, o ile wiesz, jak nim zarządzać i rozumiesz swój rynek, swoich odbiorców. I masz bardzo dobry produkt, usługę. No, to musi być top. A komunikacja? Komunikacja nie musi być miła. Ona ma pomagać w sprzedaży, a nie uszczęśliwiać ludzi. Pamiętaj, nie każdemu sprzedasz wszystko, co zechcesz. I nawet tego nie próbuj. Jak chcesz wszystkim dogodzić, kup im czekoladę albo daj im ziółka jakieś. Będą zadowoleni. Nie o to chodzi, aby wszystkim dogadzać. Chodzi o to, aby dogadzać tym, którym chcesz dogodzić. Tylko czy ich masz, czy ich znasz i czy ich rozumiesz. Rozwiązanie nie tkwi w jakiejś jednej metodzie, tylko w zrozumieniu, co sprzedaję, komu, kiedy, jak i jak myślą moi klienci i co ich może angażować i pobudzać do działania. Czyli kluczem jest strategia marki i wynikająca z niej strategia komunikacji. Jeśli to opracujesz mądrze, może się okazać, że możesz być jak Huel. I to będzie działać pozytywnie na twoją korzyść, na twoją sprzedaż. Pamiętaj, nie chodzi o to, aby starać się sprzedawać wszystkim. Naprawdę, niewiele marek tak robi, ale jeśli już, to są pewni, że ich produkt jest dla wszystkich. Ale tak nie jest w większości przypadków. To można sobie precyzyjniej zdefiniować i być bardziej precyzyjnym i konkretnym. Najgorszą rzeczą, jaką można sobie zrobić dziś w marketingu i sprzedaży, to pokazywać, że ci zależy na sprzedaży, że ty chcesz sprzedać każdemu. To działa jak przysłowiowa płachta na byka. Chociaż to tak naprawdę nie płachta na byka działała, ale tak się mówi. I starasz się wtedy dogodzić, dogadzać wszystkim. Huel mówi, zostań hueliganem. I pokazuje, czym jest i co zrobił dla ciebie. Chcesz, kup, nie chcesz, skrytykuj, nie chcesz, nie kupuj. Ale zaangażujemy cię i możesz wyrazić swoją opinię. Huel lubi hueliganów. Sam jest pozytywnym chuliganem, przepraszam, hueliganem.
Huel nie chce sprzedawać wszystkim. Wystarczy pewnie 10% rynku i to będą miliony posiłków za setki milionów dolarów, a każdy średnio po około 8 zł. A wartość firmy w niecałe 8 lat urosła od zera do miliarda dolarów. Jest oczywiście krytykowana przez wielu klientów, ale też ekspertów od nie wiadomo czego. Gratuluję Huel. Mądrzy, skuteczni, pragmatyczni ludzie. Huel jest wyrazisty, ma swoje zdanie, ma swój styl i nie pęka. Jest odważny i pewny siebie. Ma poczucie humoru, ale jest też aktywny. Ma swój charakter i przez to jest zauważony. Nie przejdziesz obok niego obojętnie. Będziesz za albo przeciw, ale wyróżnij się albo zgiń. Działa w ich przypadku idealnie. <clears throat> To nie jest przypadek, oni wiedzą, co robią. Tylko ostrożnie, nie naśladuj tego jeden do jednego, bo tego typu komunikacja może też robić krzywdę. Najpierw rewers komunikacyjny. Spójrz na to z drugiej strony, czyli od strony klienta. To sobie przemyśl, zbuduj strategię, określ swój rynek i dopiero wtedy możesz tak działać, jeśli to będzie najlepszym rozwiązaniem. Dobra, Huel. A co jest tak naprawdę misją firmy? Gdzie jest ich klucz i strategia? To jest tworzenie kompletnej żywności pod względem odżywczym, wygodnej w użyciu, niedrogiej, która ma minimalny wpływ na zwierzęta i środowisko. Jest eko. Zjesz zdrowo, dobrze i szybko, bo my wiemy, że kolego nie masz czasu, a jeść musisz, bo przecież chcesz się zdrowo odżywiać. Okej, walorów estetycznych może nie będzie, ale wyważ to sobie, co ważniejsze. Dietetyk James Collier stwierdził, że pojedynczy posiłek ma kosztować około 8 zł. Ma być kompletny, łatwo dostępny i prosty w użyciu. Target wszyscy. Bo wszyscy muszą jeść, ale my kierujemy się do zabieganych chuliganów, którzy chcą też zdrowo jeść i są chuliganami. Buntownikami trochę. Kosztem estetyki, zyskując komfort i czas i pewność, że jedzą cholernie zdrowo. No tu musimy być top. Tu ludzie muszą nam zaufać i to się stało. Ot, cała strategia. Reszta to tylko sprytna komunikacja i metodyka sprzedaży. Huel jest producentem, ale do sprzedaży nie potrzebuje nikogo, żadnych pośredników, dystrybutorów i innych osiołków, którzy mogliby tylko spieprzyć sprawę i obniżyć zyski firmy. Jeśli tylko możesz, sprzedawaj sam. Wtedy masz szansę kontrolować wszystko od produkcji do pojedynczej dostawy, pojedynczego klienta.
I tak Huel sprzedaje w ponad 100 krajach, zmiatając konkurencję z rynków. Zabiera im klientów, ale co ważne, tworzy nowych, którzy nigdy nie myśleli o takim odżywianiu. Czy to podoba się wszystkim? Nie. Wystarczy, że spodoba się 100 milionom ludzi na świecie, czyli zdecydowanej mniejszości. I to wystarczy. A żebyś mógł pokazać przynależność do chuliganów, hueliganów, sprzedamy ci odzież. Czasami rozdamy tę odzież, czasami sprzedamy i będziesz naszym nośnikiem reklamy za darmo. Jeszcze na tym zarobimy. Genialne, nie? I jeszcze jedno. O Huel. Ich model sprzedaży. Tak, robią reklamy, tak, grają dużym budżetem, tak, mają oryginalną strategię komunikacji, ale idealnie rozumieją zasadę pozyskać, utrzymać w czasie i mają nas polecać. I są w tym cholernie skuteczni i konsekwentni. Ich program pierwszego zakupu jest genialny. Ich obsługa po sprzedaży, aby utrzymać klientów, jest fenomenalna. A program poleceń? Podobne rozwiązania stosował PayPal i inni poważni gracze kiedyś. I stosują. Dlaczego? Bo to działa. Nieważne w jakiej skali. To możesz robić też ty, pod warunkiem, że rozumiesz, na czym polega i dostosujesz go do siebie i odważysz się wdrożyć. Tak, potrzebna jest do tego odwaga. Każdy klient Huel może wygenerować link do zakupu nowego klienta i dzięki temu otrzyma 50 zł rabatu na swój kolejny zakup. Kupujemy polecenia za 50 zł. No przecież to stosował legendarny Joe Girard 60 lat temu, kiedy nie było internetu. I to działało fenomenalnie. Czyli dokładnie tak jak dziś. Też to samo, tak samo działa, tylko przy użyciu innych narzędzi. A nowy klient? No jeśli sam w ten sposób kupi dzięki temu linkowi, to zaoszczędzi 50 zł, no to już wie, że jak w przyszłości może sobie obniżać koszty swoich kolejnych zakupów. Poprzez namawianie innych do Huela. Kula śniegowa napędzająca się sama. I tak na dziś napędziła im ponad 400 milionów sprzedanych posiłków. Jeśli dobrze to obliczysz, to wyjdzie ci, że sprzedali za jakieś, lekko licząc, 80 miliardów złotych na świecie. Od zera. I to rośnie jak na drożdżach z roku na rok. I to sprzedali sami, bez pośredników. Na marży? Nawet nie rozmawiajmy o tym. Jak to sprzedać? Jak Huel. Poprawność czy oryginalność? Naturalny czy z charakterem wyrazisty? Czy muszę sprzedawać wszystkim, czy tylko swoim klientom? Czy muszę dogadzać każdemu? No nie.
Dobre rady ekspertów mówią: neutralizuj złe komentarze, przechodź na priv. Odpowiadaj neutralnie, nie wciągaj w konflikt lub ignoruj, lub ukrywaj te negatywne komentarze. Czasami też zatrudnia się pozytywnych trolli, którzy produkują pozytywne opinie lub każą ignorować to i robić wszystko odwrotnie. Można też tak. Nie musisz starać się dogadzać każdemu. Masz mieć charakter i bądź wyrazisty. Wyróżnij się albo zgiń. Takich przykładów jest więcej. Poszukaj swojego. Nie musisz lać miodu na głowę wszystkich. Czasami wyrazistość i wchodzenie w zwarcie, nieco w konflikt z klientami może bardziej jeszcze pomóc i popłacić. Popłacić bardziej. Dobrze. Drugi obszar, o którym mówiłem, to sprzedaż bezpośrednia, B2B. Dawno temu przeczytałem pewną książkę, taki poradnik, Sprzedawaj jak Challenger. Zaciekawiła mnie, o co w tym chodzi, tak w skrócie. Sprzedawca tak pracujący celowo kwestionuje sposób myślenia klientów i mówi mu to wprost. To wzmaga napięcie w relacji z klientem, to znaczy musisz go lekko wkurzyć, lekko poruszyć, nacisnąć. Nie na niego jako osobę, tylko na jego sposób myślenia. To wręcz odwrotne od budowania tak zwanych pozytywnych relacji opartych na uśmiechu, spokoju, dopasowaniu i spokoju i zrozumieniu. Nie, nic z tych rzeczy. Masz po prostu pokazać, że masz inne zdanie i to bardzo mocno. Masz strzelić w klienta. Nie chęcią sprzedaży, tylko swoją postawą. Wolą, zasadami. Masz wtłoczyć swoją perspektywę. Na samym początku. Czyli zamiast sprzedawać produkt, najpierw sprzedajesz siebie. Nie skupiasz się na budowaniu idiotycznych relacji handlowych, tylko na przekonaniu klienta, że jesteś interesujący, że jesteś dla niego wyzwaniem, a prawdopodobnie możesz być też rozwiązaniem problemów i że musi się o ciebie trochę postarać. Brzmi fajnie, prawda? No i takie jest. Ale dostępne jest to dla kilku procent osób zajmujących się sprzedażą, bo to cholernie skuteczna metoda, ale trudna, cholernie trudna i niebezpieczna. To trochę tak jak z nunchako. Pomachać kijem może każdy, ale dwoma połączonymi kijami razem, no to sobie większość zrobi krzywdę. Co ciekawe, Instytut Gallupa, prowadzący badania nad osobowościami w sprzedaży, takie badania są robione co 2 lata, bardzo duże na skali całego świata, potwierdza zawsze, kolejny raz, że najlepsze wyniki handlowe osiągają ludzie osiągają ludzie, którzy świadomie lub nieświadomie stosują tę właśnie metodę. Lub są takimi ludźmi od urodzenia i kropka.
Tak po prostu. Tylko powtarzam, porównam to do matematyki. To poziom studiów. To nie tabliczka mnożenia i działanie na zbiorach. Po przeczytaniu tej książki dotarło do mnie, że nie wiedząc czemu, tak właśnie pracowałem kiedyś jako handlowiec, wcześniej, dużo dawniej. No nie wiedząc, że sprzedaję jak Challenger. Robiłem tak, ponieważ w niektórych sytuacjach uznałem, że to jedyny sposób na sprzedaż. I było to cholernie skuteczne. Ale tylko w niektórych przypadkach. Tylko w tych, w których umiałem zidentyfikować rozmówcę, jego osobowość. Ale i tak nie zawsze to działało. Czasami trzeba było zupełnie zmienić swoje zachowanie, jeśli przestrzeliłem na początku. Czyli zmienić taktykę zupełnie na inną. Nie w tym rzecz, aby poznać tę metodę, rzecz w tym, aby wiedzieć, wobec kogo ją stosować, a wobec kogo nie. Jeśli trafisz na introwertyczną osobę w typie ślimaka, ostrożnie, bo spaprzesz wszystko w ten sposób. Osobowości w typie psa, takie rozklekotane trochę to nazywam, w większości poczują się niepewnie też przy tobie. Wobec innych może to być metoda, dzięki której dokonasz sprzedaży początkowo niemożliwej. Na przykład wobec takich silnych, pewnych siebie osobników alfa, takich osobowościowych lwów, takich cwaniaków, którzy wiedzą wszystko najlepiej. Taki szef wszystkich szefów. A o tak, strzelaj w nich. Trzeba tylko wiedzieć, wobec kogo i w jakiej sytuacji ją zastosować. No to tylko i aż. Przykład. Kilkanaście lat temu w pewnym salonie samochodowym pracował handlowiec. To był mój pracownik, który totalnie nie mieścił się w żadnych ramach sprzedażowych. No zupełnie z innej planety był. Zawsze, ale to zawsze, na początku rozmowy z klientami podchodził do klientów zainteresowanych jakimś modelem samochodu i mówił im, że to fajny pojazd jest, ale on im go nie sprzeda. Ja pani tego nie sprzedam, bo jest niedostępny. Bo go nie ma. Musiałbym szukać gdzieś tam, podbierać innym dealerom. No albo musielibyście poczekać jakieś 5, 4 miesiące, może 6. I tak sprzedawał nie to, co klienci chcieli, tylko to, co ten chłopak miał na placu dostępne od ręki. Był niesamowicie, niesamowicie miły przy tym. To był w ogóle duży, silny chłop z uśmiechem od ucha do ucha, ale na początku zawsze dawał taki strzał, że fajny ten samochód, ale go nie kupicie. Nie ma szans. Był top sprzedawcą w tym salonie. Problem mieliśmy z nim tylko jeden. Badanie tajemniczego klienta zawsze kładł. Ale wyniki miał najlepsze w salonie. No, po jakimś czasie udało się mnie tak go po cichu trochę wyłączyć z tego badania. Po prostu weź chłopie, sprzedawaj i nie pozwolę cię badać. <laughs> Sprzedawaj jak najwięcej i nie przejmuj się tajemniczym klientem, załatwimy to. Sam kiedyś, sprzedając jako handlowiec pewien produkt na spotkaniach handlowych, bardzo często, kiedy tylko wyczułem, że mam z tego typu osobą do czynienia, zaczynałem rozmowę od takiego zdania. Mniej więcej to tak wyglądało.
Panie prezesie, powiem to za pana na początku, abyśmy mieli to z głowy. To jest drogie, jest za drogie, na pewno pan ma gdzie indziej taniej i nie musi pan nic kupować ode mnie. Poza tym mógłby pan powiedzieć, proszę wysłać mi ofertę, prawda? A ja się zastanowię. Pan pewnie zawsze kupuje tylko to, co jest tanie. Okej, powiedziałem to za pana, więc nie będzie... Powiedziałem to za pana, więc teraz będzie nam już prościej. Skupimy się tylko na tym, czy będzie się panu opłacać, pomimo tego, że jest to droższe niż wszystko inne. I wiecie co? To działało. Musiałem tylko na początku spotkania obserwować, z kim rozmawiam, z kim mam do czynienia. Czy czasami nie urażę go w ten sposób. Jak była to jakaś pierdoła niepewna siebie, wycofana, no to nie. Zaczynałem inaczej, ale jak tylko zobaczyłem tak zwanego człowieka sukcesu, szefa wszystkich szefów, to taki strzał pomagał w dalszej rozmowie. Dlaczego? Ponieważ to, co chciałem sprzedać, rzeczywiście było drogie w porównaniu ze wszystkim innym. I z tym, co klienci do tej pory używali. Ale ten sposób pomagał w tym, aby nie myśleli przez pryzmat ceny, tylko przez pryzmat tego, czy im się to opłaca. A to są zupełnie dwie różne rzeczy. Jeden z ciekawszych kontraktów, jakie zawarłem, tutaj jakby brałem w tym ja udział, sam to zrobiłem, i to było tak stosunkowo niedawno, dla jednego z naszych klientów. To było na targach branżowych. Po prostu klient poprosił mnie, abym na te targi tam wpadł, przyjechał na jeden dzień i popracował na jego stoisku. Tego dnia umówił się specjalnie ze swoim klientem, no potencjalnym klientem. To znaczy z prezesem firmy, która nie kupuje od niego, a ten chciałby im sprzedawać. No i tak sobie rozmawiają od roku ponad. Powiedział mi, co to za typ i jak przebiegały wcześniejsze rozmowy. Klient przyjechał. Usiedli przy stoliku i zaczęli rozmawiać. Włączyłem się po kilku minutach, a zostałem przedstawiony jako nowy szef sprzedaży, czy jakiś tam rozwoju firmy, czy jakiś newbies, nieważne, jakoś mnie tam przedstawili. Posłuchałem w ciszy ich rozmowy i bardzo szybko się przerwałem, wtrąciłem i wypaliłem mniej więcej tak. Dobrze, muszę pana przeprosić, ale idę do pracy, bo tam są klienci i muszę z nimi porozmawiać. Jak widzę, wy się znacie, od dawna rozmawiacie, miło, ale jak widzę też, pan nie będzie naszym klientem. Pan lubi sobie porozmawiać. I uśmiechnięty zatrzymałem się na chwilę w tym miejscu, patrząc głęboko w oczy tego typa. Musiał coś powiedzieć. A że był silnym typem, twardym, to wypalił do mnie tak.
O, nowy dyrektor, to widzę jeszcze nie nauczył się pan, jak traktować ludzi. Troszeczkę bezczelny pan jest, wie pan o tym i to źle wróży. Tak powiedział. No więc odpowiedziałem mu jeszcze bardziej uśmiechnięty, że proszę pana, może i bezczelny jestem, ale skuteczny. Ja po prostu sprzedaję, a pan lubi sobie pogadać. Ja to szanuję, niech pan se gada. Ale nie nauczyłem się jeszcze tracić czasu na niekonkretnych ludzi. Miło mi było pana poznać, jakby pan chciał ze mną konkretnie porozmawiać, będę na sali obok naszym stoisku. A na przeprosiny proszę długopis. I tak mu dałem i sobie poszedłem. Potem dowiedziałem się, jak odszedłem, prezes ten mojej firmy powiedział mi, że ten typ jechał po mnie jak po łysej kobyle kilkanaście minut, aż się gotował. Ale mój prezes wiedział, co mówić. Mówił tylko, że tak jakiś taki gburowaty, hamowaty jestem. Ale panie, jaki to sprzedawca, ile on tam dostarczył klientów. No to była trochę ustawka. Obserwowałem tam tego typa ukradkiem. Skończyli rozmowę, ale on nie wyszedł ze stoiska, z naszego boksu. Udało, że coś ogląda, a ja zlewałem go, jakby go nie było. Uśmiechnąłem się tylko, podnosząc do góry kciuk, mrugnąłem okiem. No i powiedziałem do niego wszystkiego dobrego. Podszedł do mnie. Nie mógł wyjść. On nie skończył jeszcze, on chciał powalczyć. Podszedł do mnie i powiedział tak. Panie, wkurzył mnie pan i nikt mnie tak nie potraktował. Pan wie, kim ja jestem? I właśnie dlatego tak pana potraktowałem, powiedziałem. Chce mnie pan nawracać, uczyć? Czy może pogadam o biznesie, ale bez pitolenia? Uśmiechnięty i życzliwy byłem cały czas, ale takiego strzała nie dostał nigdy. Usiedliśmy. Po kilku godzinach ostrej, tutaj już było ostro, takiej, ale handlowo, dyskusji, ustaliliśmy szczegóły, przekazaliśmy do prawników kluczowe dane do umowy i poszło. To było niecałe 2 lata temu. Powiedziałem mu w pewnym momencie, że ja nie jestem pracownikiem tej firmy, że to była ustawka pod niego zrobiona. No i znamy się do dziś. A kontrakt tamten trwa i działa i fajnie jest. A nieco później ja szkoliłem cały jego zespół handlowy i menedżerski. Bo nikt go tak nie potraktował wcześniej. Po chamsku, tak? Nie. Okej. To mogło wyjść lub nie. Ryzyko było, ale była też szansa na kontrakt, którego inaczej byśmy pewnie nie zawarli. Trzeba ryzykować, inaczej się nie da. Nie zawsze to wychodzi, ale jak wyjdzie, to okazuje się, że to najlepsze kontrakty i najlepsze sprzedaże są. Nie musisz przymilać się do klientów, nie musisz robić wszystkiego, co klienci chcą. Nie musisz nadskakiwać przesadnie, nie musisz pokazywać, że ci zależy na sprzedaży. I nie traktuj tego, że tak trzeba robić zawsze. To błąd. Trzeba robić to, co najlepsze w konkretnej sytuacji. A czasami bycie asertywnym, takim trochę lekko wkurzającym, nieco zbyt bezpośrednim, pomaga. Trzeba tylko wiedzieć, kiedy tak postępować, a kiedy nie.
Najgorzej, jak ludzie postępują cały czas w ten sam sposób i cały czas są tacy sami. I robią w kółko te same czynności, procedury. I stosują te same zasady. Wtedy są nudni. Pieprzyć zasady. Tak nie wygrasz wielkich rzeczy. Jeśli czujesz, że wszystko powtarza się w kółko cały czas i nie wiesz, jak to zmienić, to napisz tu na biuro@kalski.com.pl. Zobaczymy. Może uda nam się rozwiązać twoją zagadkę handlową. A zasady, dobre praktyki, inne mądrości mamy głęboko w dupie. My szukamy tylko sposobów, jak rzeczywiście podnieść wyniki handlowe naszych klientów, bo to nas jara, to jest fajne, to jest zadanie, to są zagadki, które trzeba rozwiązywać. Liczy się tylko efekt. A zasady mamy głęboko w... Tam mamy zasady wszystkie. Dobrego dnia.